Dzień dobry, Marian Lukasik z tej strony. Ja jako jeden z nielicznych Polaków występowałem w Strasburgu przeciwko UK. A dlaczego? Dlatego, że Polacy mi sprzedali. Czysta prawda. Jeżeli Polak ci nie zrobił krzywdy, to jest bardzo wspaniałe. I tak. Miałem na swojej drodze dużo ludzi, którzy mi zaszkodzili. Poszłem poprzeć do Związków Zawodowych Arka Nowaczyka. Jeżeli można mówić to, co myślę, jak nie, to wychodzę i kończę, nie? No, Arka Nowaczyka. Poszedłem do Związków Zawodowych mu pomóc. Co zrobił? Sprzedał mi. Miałem później pomocnika pana Wiktora Świtoniaka, który przekręcił Teatr Bolszoj na dużą sumę pieniędzy. Obecnie ma zarejestrowanych kilka firm adwokackich na terenie Londynu. Dokładnie 9, jedno w Polsce. Czyli po prostu sprawiedliwość brytyjska jest tu straszna. Polonia się żre między sobą. O co chodzi? Na przykład członek PiSu, pan Sławomir Wróbel, nie wiem, czy pani słyszała o takim panu. Nazwał mnie tutaj publicznie na sali, że jestem SB-kiem. Za takie coś, jeżeli się mówi, że jesteś SB-kiem, to trzeba to udowodnić. Ten człowiek sprawdza innych ludzi, czy byli agentami, czy nie byli agentami. Nie ma do tego prawa. Zwracałem się ze swoją sprawą wielokrotnie do ambasady. Zwracałem się do ambasady, zwracałem się do Brytyjskich Związków Zawodowych, który byłem członkiem. Po prostu nie ma szans na żadne jakieś sprawiedliwość. I co chciałem powiedzieć? Ambasada. Ambasada nie robi nic, praktycznie nic nie robiła. Przedstawicielem jest obecnym pan Witold Sobkow. Witold Sobkow po prostu, czemu on jest winny? On jest winny zaniechaniu biernemu i czynnemu, czyli nie robi praktycznie nic. Także ja uważam, że tutaj jest, żeby kończyć, jest tu lista. Jeżeli ktoś chce się pod nią podpisać, to bardzo proszę o odwołanie redaktora, ambasadora Sobkowa.
Ja przyznam szczerze, że nie wiem do końca, na czym polega pana problem, bo tego pan nie powiedział. Natomiast już nie chcę drugi raz powtarzać.
Wie pani co, byłem bardzo zdenerwowany, że
To nie my powołujemy, to nie my odwołujemy ambasadorów. Tak?
dlatego jest lista z wielką prośbą, żeby odwołać tego ambasadora.
Pan minister Waszczykowski przeprowadza zmiany w swoim resorcie. Zmiany w wielu placówkach już nastąpiły.